Halo, halo, siema, siema. Dzisiaj no w sumie teraz <laughs> zaprezentuję, co robi Rasen Shuriken Rush, bo w poprzednim filmie tak, że tak powiem, średnio pokazałem, bardziej się skupiłem na tym Toad Sage'u. W ogóle się nie spodziewałem, że się zrespi. No, a więc tak. Rasen Shuriken Rush ogólnie to jest taka zdecydowanie, no z dwa razy lepszy jest od po prostu zwykłego Rasengana. No i ładuje się chyba z 3 czy 2 razy szybciej. Bije 32 tysiące bez moda żadnego. No u mnie oczywiście, bo mam trochę ninjutsu, co nie? I ogólnie ma chyba mniejszy cooldown, ale nie jestem tego pewien. Chyba ma mniejszy cooldown. Nie, nie ma. I kosztuje chyba... Chwila, zaraz sprawdzę, ile czakry kosztuje. 20 tysięcy, czyli zdecydowanie mniej. I bije więcej niż normalny Rasengan. Więc nice. I no i w sumie chyba tyle. Tylko jeszcze będę musiał pokazać na przeciwnikach oczywiście. Tutaj tego Rasen Shurikena. Rusha. No, ogólnie skoro już tego Toad Sage w poprzednim filmie znalazłem, to mogę chyba teraz go użyć, nie? No i ogólnie to tak, 50 tysięcy zadało to z tym modem, a więc bardzo duże obrażenia to są moim zdaniem. No, bardzo <laughs> duże po prostu i tyle. I ogólnie ten mój kolega, bo on znalazł Rasen Shuriken Tossa i zrobił z tego film, ale on potrzebuje levela na to i nie może pokazać, więc ja to po prostu pokażę też, bo... No i rzuca się tym po prostu. To jest dokładnie to samo. Tylko że na daleko. I wydaje mi się, że ma większy cooldown i wydaje mi się, że więcej czakry to kosztuje. W sumie gdyby tak nie było, no to nie wiem. To chyba jakieś mocne było. No. I teraz sprawdzę, ile czakry to zabiera jeszcze. 25 tysięcy! To jest dalej mniej niż od zwykłego Rasengana, ale więcej od Rasen Shuriken Rusha. A więc wydaje mi się, że jest to bardzo dobre. Jeszcze zasięg sprawdzimy zaraz. Dobra, z tym już się tak rozprawimy. Teraz zasięg sprawdźmy. Dobra, i teraz tak. Rzućmy tym, powiedzmy, o tam.
No, moim zdaniem jest to bardzo daleko jak na coś, co bije tak dużo, a więc polecam ogólnie mieć zawsze w ekwipunku Rasen Shuriken Rush i Rasen Shuriken Toss, bo są to bardzo mocne rzeczy. Jeśli chcecie się dowiedzieć, gdzie znaleźć Rasen Shuriken Toss, to zapraszam do filmu mojego kolegi, który znajdziecie w opisie. No i w sumie tyle. Na razie. Cześć!